A ponieważ należę do najprężniejszej w tej chwili w kraju organizacji z siedzibą w Warszawie, Patriotycznego Związku Organizacji Kresowych i Kombatanckich, chciałbym przedstawić Państwu stanowisko naszej organizacji wobec uchwały przyjętej przez Senat. Są tam słowa, które chwalą senatorów za to, co zrobili, ale są też słowa gorzkie. One wynikają nie z tego, że chcemy dokuczyć Sejmowi obecnej kadencji, ale chcemy, aby nasi posłowie nabrali odwagi i zaczęli mówić własnym głosem, polskim głosem. Proszę Państwa, z przykrością odebraliśmy wiadomość, że marszałek Sejmu pojechał do Truskawca koło Drohobycza, tam właśnie, gdzie dawniej zamordowano Hołówkę. I tam, o, o czym z dumą pisał marszałek ukraińskiego parlamentu, uchwalono, że do jedenastego lipca, czyli do dzisiaj, polski parlament nie podejmie żadnej istotnej, żadnych istotnych kroków, które spowodują, że zbrodnie ukraińskich nacjonalistów zostaną napiętnowane. To było, pisał o tym, że spotkał się nasz marszałek właśnie z Parubijem, z synem zbrodniarza wojennego Jurijem Szuchewiczem, synem Romana Szuchewicza, oprawcy Polaków, naj, bodaj najbardziej bestialskiego oprawcy Polaków. Dziwi, że ktoś taki mógł podawać rękę. Nasz marszałek podaje rękę synowi zbrodniarza, prawda, i debatują, kiedy polski Sejm może uchwalić. Przyjęliśmy to jako policzek, a wypowiedź Parubija traktujemy jako pewien chichot historii, proszę Państwa. Dlatego padną tu słowa gorzkie. Ale jeszcze raz podkreślam, nie idzie nam o to, żeby z kimkolwiek walczyć. My walczymy o pamięć. Nie z kimś, nie przeciw komuś, ale o coś. I dlatego proszę zrozumieć, że nasze stanowisko jest zdecydowane. Stanowisko Patriotycznego Związku Organizacji Kresowych i Kombatanckich wobec przyjętej przez Senat Rzeczypospolitej Polskiej siódmego lipca dwa tysiące szesnastego roku uchwały w sprawie oddania hołdu ofiarom ludobójstwa dokonanego przez nacjonalistów ukraińskich na obywatelach drugiej Rzeczypospolitej w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć. Zarząd Patriotycznego Związku Organizacji Kresowych i Kombatanckich z uznaniem odnosi się do inicjatywy uchwałodawczej senatorów R P. Po pierwsze, w uchwale tej po raz pierwszy od zakończenia wojny polska instytucja ustawodawcza, Izba Wyższa Polskiego Parlamentu, wyraźnie i jednoznacznie bestialskim zbrodniom dokonanym przez Organizację Ukraińskich Nacjonalistów, tak zwaną Ukraińską Powstańczą Armię, S S Galicyn i inne szowinistyczne organizacje ukraińskie, nadała kwalifikację ludobójstwa. Uznajemy to za ważny krok służący należytemu upamiętnieniu ofiar tych zbrodni, a także budowaniu porozumienia z Ukrainą na fundamencie prawdy. Po drugie, Uchwała zawiera niezmiernie ważny apel do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, aby posłowie nadali zbrodniom banderowskim analogiczną kwalifikację prawną. Ponadto formułuje równie cenny apel do prezydenta R P, pana Andrzeja Dudy, o uhonorowanie stosownymi odznaczeniami reprezentujących różne formacje zbrojne bohaterskich obrońców ludności kresowej, a także Ukraińców, którzy chronili Polaków przed zwyrodnialcami z O U N U P A i S S Galizien. W uchwale, cytuję, Senat Rzeczpospolitej Polskiej wyraża szacunek dla Kresowian i ich potomków oraz ludzi dobrej woli, którzy od dziesiątków lat domagają się prawdy o ludobójstwie i troszczą się o pamięć o ofiarach, kierując się mottem nie o zemstę, lecz o pamięć wołają ofiary. Koniec cytatu. Te słowa stanowią nie tylko formę uznania dla działaczy kresowych, ale także dawno zasłużony policzek wymierzony różnego, różnego autoramentu publicystom w rodzaju Adama Michnika, Tomasza Sakiewicza, Kazimierza Wójcickiego, Przemysława Żurawskiego vel Grajewskiego czy Jana Piekły, którzy od dawna prowadzą antypolską w swym charakterze działalność polegającą na kwestionowaniu banderowskiego ludobójstwa, jego relatywizowaniu i usprawiedliwianiu, a także na szkalowaniu kresowian i ich potomków. Wyrażamy słowa uznania oraz słowa podziękowań wszystkim paniom senatorkom i panom senatorom, którzy mimo różnych nacisków politycznych podjęli walkę o upamiętnienie ofiar banderowskiego ludobójstwa i potępienie jego sprawców. Zarząd Patriotycznego Związku Organizacji Kresowych i Kombatanckich musi jednakowoż zwrócić uwagę na okoliczności, które cieniem kładą się na poczynaniach Senatu. Po pierwsze, uchwała Senatu nie została wsparta dotychczas odpowiednią ustawą sejmową. Z ubolewaniem stwierdzamy, że posłowie PiS z premedytacją uchyli, uchylili się od przyjęcia we właściwym terminie aktów ustawodawczych potępiających banderowskie ludobójstwo. Na skutek różnego rodzaju manipulacji w sejmowej zamrażarce marszałka Marka Kuchcińskiego od dawna zalegają dobrze przygotowane i szeroko konsultowane ze środowiskiem kresowym projekty ustaw przygotowane przez posłów Kukiz piętnaście i posłów niezależnych. Stanowczo domagamy się, by Sejm Rzeczpospolitej Polskiej uchwalił ustawę, a nie uchwałę, które, która ustanawia jedenastego lipca Narodowym Dniem Pamięci Ofiar Ludobójstwa Polaków na Kresach Wschodnich dokonanego w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści siedem przez Organizację Ukraińskich Nacjonalistów i tak zwaną Ukraińską Powstańczą Armię. Żądamy także przyjęcia w formie jednolitego aktu lega-, legislacyjnego lub w formie aktów dodatkowych ustaw, które nakładają sankcje karne na osoby, które dopuszczają się po pierwsze negowania ludobójstwa dokonanego przez nacjonalistów ukraińskich, po drugie heroizowania przywódców i członków nazistowskiej formacji S S Galizien oraz kolaborującej z hitlerowcami Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów i tak zwanej Ukraińskiej Powstańczej Armii i po trzecie wreszcie używania na terenie Rzeczypospolitej Polskiej występującej w różnych stylizacjach nazistowskiej symboliki stosowanej przez działające na Ukrainie yy, i w innych państwach ugrupowania neobanderowskie. Posłowie partii okrągłostołowych celowo uchylają się od przyjęcia tego rodzaju rozwiązań, gdyż stoją one w kolizji z narzuconym przez amerykańskojęzyczne lobby zbrojeniowe programem wikłania Polski w konflikt na Ukrainie. Domagamy się od Sejmu R P przyjęcia nie uchwały, stanowiącej akt woli nie mający większego znaczenia w prawie międzynarodowym, lecz ustawy, będącej aktem prawnym, na mocy którego zbrodnia ludobójstwa nie podlega przedawnieniu, a jej negowanie oraz heroizowanie jej sprawców traktowane jest jako przestępstwo. Oświadczamy, że jeśli Sejm nie przyjmie takiej ustawy, będziemy aż do skutku jednego, jedenastego dnia każdego miesiąca organizować pikiety pod siedzibami posłów PiS, domagając się uwzględnienia naszych postulatów. Po drugie, uchwała Senatu zawiera istotne błędy merytoryczne, które należałoby us-, usunąć w ustawie sejmowej. Po pierwsze, uchwała orzeka w swej nazwie, że banderowskie ludobójstwo miało miejsce w latach trzydzieści dziewięć, tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Tymczasem powszechnie wiadomo, że trwało ono aż do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego. Kres położyła mu dopiero operacja Wisła. Swego czasu Senat dość bezrefleksyjnie przyjął uchwałę potępiającą tę operację. W osobnym piśmie zabiegaliśmy o uchylenie tej niefortunnej uchwały. W odpowiedzi dowiedzieliśmy się od marszałka Senatu, że nie można tego uczynić, gdyż jako wyłącznie uchwała stanowi ona jedynie wyraz spontanicznego aktu woli senatorów minionej kadencji, nie mającego żadnego znaczenia prawnego. Dalej, z zapisu w uchwale wynika, że przedmiotem potępienia są akty ludobójstwa, których, cytat, na Kresach Wschodnich drugiej Rzeczypospolitej dopuściły się Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów O U N, Ukraińska Powstańcza Armia U P A oraz S S Galizien i ukraińskie formacje kolaboranckie. Zapis w podanym brzmieniu zawiera mylną i całkowicie sprzeczną z faktami sugestię, jakoby O U N i U P A nie były organizacjami kolaborującymi z hitlerowcami. Wśród wymienionych organizacji jedynie S S Galizien nie miała charakteru kolaboranckiego, jako że stanowiła regularną formację armii hitlerowskiej. Po trzecie, z przykrością przyjmujemy do wiadomości, że tak ważna i długo wyczekiwana uchwała nie została przyjęta, jak należało tego oczekiwać, przez aklamację. Przeciwnie, uformowała się grupa senatorów, którzy ostro przeciwstawili się jej przyjęciu. Ich nazwiska podajemy w załączeniu. Uznajemy, że senatorowie ci, po pierwsze, przeciwstawili się wywiązywaniu się przez państwo polskie z re-, z, między, z realizacji międzynarodowych aktów prawnych dotyczących ścigania zbrodni ludobójstwa, w tym między innymi Konwencji w sprawie ścigania i karania zbrodni ludobójstwa z dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, Na mocy której nasze państwo zobowiązane jest do odpowiedniej konstrukcji, cytat, do odpowiedniej konstrukcji prawa oraz realizacji działań prowadzących do skutecznego karania winnych zbrodni ludobójstwa. Dalej, senatorowie ci złamali ślubowanie senatorskie, w którym zobowiązywali się rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu, strzec suwerenności i interesów państwa, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny i dobra obywateli, przestrzegać konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Łamiąc prawo polskie i międzynarodowe oraz sprzeniewierzając się ślubowaniu składanemu narodowi polskiemu, zatracili zdolność sprawowania mandatu senatora R P. Apelujemy więc, aby kresowianie i ich potomkowie ostro napiętnowali postępowanie tych senatorów. Należy odwiedzać ich biura senatorskie, pisać listy oraz maile ze słowami potępienia, a wreszcie podejmować kroki zmierzające do tego, aby zrzekli się mandatu senatorskiego. Proszę Państwa, sprawa kresowa to sprawa narodowa. Dziś w rocznicę Krwawej Niedzieli zwracamy się do wszystkich Polek i Polaków mieszkających w kraju i za granicą z gorącym apelem. Nie pozwólmy uczynić z pamięci o ofiarach bestialskich zbrodni przedmiotu politycznego geszeftu. Nie pozwólmy też, aby Polska stała się narzędziem realizacji brudnych interesów neobanderowskich władz w Kijowie, mających niewiele wspólnego z dalekim od banderyzmu ruchem narodowym Ukraińców. Proszę Państwa, i lista senatorów przeciwnych przyjęciu uchwały. Mieczysław Augustyn, P O. Marek Borowski, K W W Marka Borowskiego. Bogdan Borusewicz, P O. Barbara Borys-Damięcka, P O. Leszek Czarnobaj, P O. Robert Dowhan, P O. Jerzy Fedorowicz, P O. Piotr Florek, P O. Maciej Grubski, P O. Kazimierz Klein, Kleina, P O. Bogdan Klich, P O. Andrzej Kobiak, P O. Jan Filip Libicki, P O. Grzegorz Napieralski, P O. Maria Pańczyk-Poździeń, P O. Aleksander Pociej, P O. Jadwiga Rotnicka, P O. Jan Rulewski, P O. Sławomir Rybicki, P O. Przemysław Termiński, P O. Piotr Wach, P O. Barbara Zdrojewska, P O. Jan Ziętarski, P O. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.